Witam, tutaj Konios dziewiętnaście osiemdziesiąt, mamy dziewiętnastego styczeń dwa tysiące piętnastego roku. Tytuł filmiku: podpatrzone, podsłuchane i zrobione. czterdzieści trzy litry jest gotowe. Baniaczek ma około tygodnia, robiony był w zeszły tydzień we wtorek. No i cóż, zacznę od tego, na czym jest postawiony. Postawiony jest na J B L-u Aquabasicu. Wymieszany został z Aqua, przepraszam, z Flo-, Florapolem J B L-a. Tutaj ten motyw podsłuchałem u E M I osiemnaście Wawa. Również od E M I zaciągnąłem tam kulki gliniano-torfowe serii Blue Line. Chwalił je, mówił, że ma dobre efekty, więc postanowiłem, postanowiłem je rozdrobnić, dwa woreczki, wymieszać te trzy składniki. Powstała warstwa około dwóch do trzech centymetrów. Zbiorniczek ma trzydzieści pięć na trzydzieści pięć na trzydzieści pięć, więc taka kostka, natomiast trochę większa. Przysypałem to żwirem naturalnym o gradacji dwa do pięciu milimetrów, żwir czarny. No, w ostatniej chwili zmieniłem zdanie, miał być też J B L Aquabasis położony na to, ale słuchając jednego z filmów Mokrych Łapsk, w którym stwierdził, że akwaria, jego akwaria, przynajmniej w, w moim przekonaniu nie, ale raz, że wyglądają oryginalnie, dwa, stwierdził, że no, trochę ta aranżacja jest taka sama, i, bo, bo bierze rośliny z przecinki. Ja postanowiłem trochę dokupić roślinek innych. Już nie szalałem tak jak przy pierwszym akwarium, że kupowałem koszyczkami, tylko po trzy cztery sztuki i postanowiłem trochę urozmaicić. Oczywiście część roślin zaciągnąłem ze starego baniaka. Okej, jak to sobie wymyśliłem? Wymyśliłem to w ten sposób, że baniak podzieliłem na cztery jakby stopnie. Pierwsza płaszczyzna, pierwszy stopień, lewa, lewa część yy, przednia, tutaj jest około dwóch centymetrów. Drugi jakby tarasik po prawej stronie, już trochę wyższy, nieznacznie, ale wyżej. Trzecia część z tyłu, lewa, jest również jeszcze wyższa i najwyższa z prawej tylnej części, tam jest najwyżej. Grubość z przodu około dwa do trzech centymetrów, z tyłu dziesięć do dwunastu.
Jest w tym korzeń, kamienie, kamienie są po prostu pozbierane z, gdzieś tam z, z przydomowego ogrodu, oczywiście również wygotowane. Pierwsze, co chciałbym powiedzieć, e, patent, który wymyśliłem, znaczy no, moja, mój sposób na korzeń, przygotowanie tego korzenia, nie wiem czy, czy oryginalny, natomiast tak sobie wymyśliłem, oglądając między innymi bodajże filmik Papa Chlorofila, który mówił, że po tym jak go wygotował i, i namoczył, wrzucił do, e, w cudzysłowie wrzucił do akwarium, zaczęła wychodzić jakaś pleśń, czy też biały nalot. E, postanowiłem po wygotowaniu, bo gotowałem go około trzech godzin, e, moczyć w wodzie w akwarium, z podmianki po prostu. Wodę, którą podmieniałem w pierwszym baniaczku, wlewałem do starego akwarium i tam moczyłem ten korzeń. No przez trzy tygodnie owszem, była jakaś, jakaś substancja taka, taka śluzowata, taka galareta wychodziła z niego. Po czym po tych trzech tygodniach moczenia opłukałem w ciepłej wodzie, no i włożyłem tutaj, obłożyłem go kamieniami. I ma już tydzień, nic się takiego nie dzieje, więc myślę, że patent się sprawdził. I okej. Okay. Może zacznę teraz o filtracji. Filtracja wszystkim dobrze Wam znana i z pierwszego mojego baniaka dobrze się spisuje. Aquela Pad Mini na gąbce wewnętrzny oraz stary, stary Aquela zewnętrzny filtr, bodajże Vismax, tak, jeżeli nie przekręcam nazwy, ma już dwa miesiące, więc dojrzały, dojrzały filtr. Filtr ten pierwszy Aquela wewnętrzny dojrzewał się w, w, w wiaderku, w którym trzymałem rośliny i narybek właśnie gupika. Po dwóch dniach, właściwie trzech po zalaniu zbiornika, no wrzuciłem tutaj, mówiąc kolokwialnie, gupiki, te, te młode rybki. No nie miałem, nie chciałem, żeby, żeby były w wodzie, w wiaderku, bo musiałbym kupić znowu grzałkę, musiałbym jakiś filtr dokupić i kolejne koszty. Natomiast stwierdziłem, że no, wrzucę je tutaj, zobaczymy, co się będzie działo. Myślę, że pomogą przy, przy dojrzewaniu zbiornika. One tak mają za niedługi czas stąd wyjechać, bo albo je oddam do, do zoologicznego, albo, albo po prostu gdzieś wydam. Oświetla to Aquela lampa sześciowatowa, LEDowa, przeznaczona do roślin. Ogrzewa to również Aquela lamp, grzałka pięćdziesięciowatowa. Karnie tutaj trafił jeszcze glonojad syjamski, który słusznie Papa Chlorofil pod moim filmikiem zauważył, że no obsada jest nie, nie, niewłaściwa. Człowiek, wiadomo, uczy się na błędach.
I zauważyłem, że faktycznie, póki był mniejszy, póki było tych, kiedy, póki był mniejszą rybą, bo tutaj u mnie podrósł parę centymetrów, było ok. Zachowywał się, żył, że tak powiem, w zgodzie z rybkami. Po jakimś czasie zaczął robić raz bałagan w podłożu, bo wykopywał dziury. Potem zauważyłem, że kiryska spiżowego podgryzł mu wąsy i, i, i płetwę grzbietową, więc stwierdziłem, że karnie trafi tutaj na jakiś czas. No, ten żwir ma o tyle swoją zaletę, że jest ciężki, nie będzie mógł narobić bałaganu, a dodatkowo tutaj no myślę, że coś z tych glonów oskrobie, jeżeli powstaną jakieś glony, bo zajebiście po prostu muszę powiedzieć, czyści z glonów i rośliny, i, i skałki, czy też kamienie i szyby. No, robiąc podejście tutaj do tego filmiku parę chwil temu, wyskoczył mi skubany z akwarium, musiałem go ratować. Walnął jakiś, kurde, osiemdziesiąt centymetrów w dół, więc jest trochę w szoku, nie wiem na ile, na ile wyjdzie z tego, no ale widzę, że jest taki trochę przepłoszony, zobaczymy. No.
Okej, roślinność. Przy filtrze z lewej strony mam y, Ludwigię Green, jeżeli nie przekręcam nazw. Obok po środku jest to y, Vallisneria. Pokupywałem roślinki tak po trzy do czterech sadzonek. Nie wszystkie wsadziłem, bo nie mam trzy. Czwarta jest jeszcze do wyspy. Kolejna z tyłu, z prawej jest Hygrofilia Deformis. Tutaj widzę, że najlepiej zareagowała chyba ze wszystkich świeżych roślinek, bo już puszcza korzenie, takie mm, z łodygi.
Kolejny tutaj z przodu jest to chyba onowodek pofałdowany. Ładna roślinka, taka drobna jak na razie, nie wiem jak ona dużo rośnie, ale jest ok.
Z przodu tutaj od razu samotnie Ludwigia mini red.
Odratowałem ją z czterech czy pięciu sadzonek, które wsadziłem do pierwszego baniaka. Tą, tą wsadziłem właściwie do, do wiaderka, które tak nieszczególnie jakoś pielęgnowałem, z resztek tam i C O dwa, czy tam mikroelementów wsypywałem. Lepiej mi rosły te rośliny, widzę w wiaderku, które nieszczególnie pielęgnowałem niż w baniaku, więc tutaj coś w tym jest. Nadgorliwość jednak
Akwarystyka nie jest wspaniała. Z przodu kilka takich małych roślinek. Staurogyne Repens bodajże. Takie małe roślinki powinny rosnąć mniej więcej w takim układzie drzewko świerkowe, do dwóch trzech centymetrów, nie? To jest to, to odpowiednio. Z przodu roślinka, której nazwy niestety jeszcze nie udało się namierzyć, a jeszcze też sadzonka ze zbiornika pierwszego. Lobiella również rozmnożyła mi się. Jest i w pierwszym, i w drugim zbiorniku.
Oczywiście z przodu króluje na pierwszym planie Anubias. Tu już widzę, puszcza też pierwszą, akurat ta odnóżka, bo tutaj dostałem, kupiłem duży, dużą szczepionkę taką, podzieliłem ją na pół, co prawda sprzedawca twierdził, żeby tego nie robić, ale zaryzykowałem, widzę jedna i druga się przyjęła, puściło już nową, nowe listko. Echindorus tam w tyle pod, pod Anubiasem przy samym korzeniu. No i tutaj Hygrofilia, jak ona się nazywa? Hygrofilia Rosenverg bodajże. Też trzy szczepionki odciąłem, bo rośnie bardzo dobrze, przyjmuje się faktycznie wszędzie. Yy, więc trzy, trzy takie szczepioneczki wsadziłem. Myślę, że nie powinno być problemu, żeby się przyjęła, bo widzę, że dobrze, dobrze yy, rośnie. No i ze zbiornika wziąłem jeszcze pierwszego ze zbiornika moczarkę, trzy sadzoneczki. Tutaj widzę, ostro się nie chce łapać. Trzy sadzoneczki wsadziłem, myślę, że będzie ok. No cóż, no tak się prezentuje zbiornik yy, z lewej strony. Tutaj pokażę Wam prawą stronę, jak to wygląda. Jest to, jak zauważycie, znacznie wyżej, yy, znacznie wyżej yy, tego żwiru, około dwunastu centymetrów, może nawet więcej. No czym zasilam? Jak na razie zasilam tylko C O dwa. Eee, tak jak mówiłem, te gupiki, te gupiki będą eksmitowane do momentu, aż docelowa obsada nie zostanie sprowadzona. Glonojad chyba też wyeksmituje się stąd, bo on jest dosyć rybą konfliktową. Robi dobrą robotę, bo mówię, tydzień go nie ma w starym zbiorniku, a zarosło glonami. I kamienie i szyby dobrze czyścił, więc tutaj dla niego duży plus, ale w zamian tego chciałbym wrzucić otoska do jednego i drugiego baniaczka. Do tego baniaczka czterdziestotrzylitrowego chciałbym rozbory statko osiemnaście do dwunastu, może rozbór S P I. Jeden z użytkowników mi poradził pod pierwszym filmikiem, więc są fajne i na pewno spodobały mi się. W ogóle rozbory mi się podobają. Chciałem klinowe, ale faktycznie byłyby za duże chyba do tego zbiornika, więc mniejsza ich odmiana S P I. Na pewno otosek, żeby glonami się zajmował. Być może jakiś ślimaczek na glony albo na ślimaki, bo niestety mam ślimaczków jakichś małych z roślin po, po przychodziło mi na gapę, że tak powiem. A, zapomniałem o roślinkach pływających, bo mam tutaj i spirodellę, odbija mi się w światełko, i pistię jeszcze. Pistia bodajże jest ta mniejsza, więc udało mi się odratować, rozmnożyła mi się fajnie. Jeżeli nie przekręcam, to spirodella jest ta większa. Mam chyba dwie, dwie roślinki, nie za bardzo chcą się tam rozmnażać. No, problem mam taki, że zatrzymują się tutaj przy tych wężykach, a chciałem, żeby one tak raczej krążyły dookoła. Korzeń troszeczkę wystaje poza, około tam dwóch, trzech centymetrów poza taflę. No tak jak mówię, no woda jest, ma tydzień, nie podmieniałem i nie zamierzam na razie podmieniać, yy, aż się wszystko nie przerobi. Docelowa obsada będzie dopiero po trzech tygodniach, yy, więc yy, dopiero, dopiero może wtedy, no chyba że coś się zadzieje z wodą, to będę próbował podmienić. Na razie tylko C O dwa i mikroelementy, ale w takiej dawce bardzo ubogiej. Okej. Eee, no dobrze. No pokażę Wam jeszcze stary zbiorniczek na chwilę, póki czas pozwala. Eee,
Stary zbiorniczek na pierwszy rzut oka, kartonowa nadstawka. Może to masakrycznie wygląda, ale docelowo chciałbym z aluminium czarnego, lakierowanego, takie nadstawki porobić właśnie jedenaście centymetrów. Ma być bez, bez, że tak powiem, pokrywy, bo nie chcę pokrywy. Czarne bardziej będzie mi się wydawało, fajnie komponowało się z, z, z tutaj z, jakby z czarnym, z czarnym, z czarnymi elementami akwarium. No i pierwsze co, pierwsze co rzuca się w oko, osad z glonów, osad na, znaczy glon na, o, na kamieniach, czego nie było, jak na właśnie glona łamać, po prostu wszystko jakby było wszystko czyściutkie, teraz zarośnięte.
eee, Roślinki. No, z roślinkami jest trochę problem, bo Echindorus widzę, że zamiast mieć takie rozłożyste, rozłożyste liście, no rośnie trochę, wydłuża się i tak z tego co wyczytałem, to chyba będzie problem z potasem, więc z, chyba zainwestuję w potas. Anubiasik.
Puszczamy już wodę.
Anubiasik Nana również żyje, to sprawuje, dochodzi do siebie. No i co? No i tutaj jeszcze mi zostało roślinki we wiaderku, taka prowizorka. Coś z tym zrobię, zobaczymy, czy z tego wyjdzie. No jestem przed podmianką, wiaderko przygotowane, woda, woda standardowo stoi około pięciu sześciu dni do podmiany, bo jest to kranowa. Okej. Ostatnia żywica, dwadzieścia litrów, czterdzieści trzy litry. Zachęcam do, do komentarzy, zachęcam do udzielania mi wskazówek. Tak jak wspomniałem, jestem tutaj nowy, zajmuję się tym tematem od niedawna. Chętnie wezmę pod uwagę Wasze uwagi, propozycje. No i to by było tyle. Dzięki i hej, pozdrawiam wszystkich.